A dzisiaj zajmiemy się tematem kostki jeden na trzy na trzy. To jest tak, jakby się z takiej kostki trzy na trzy odłamało tą górę. O, tą górę, by, jakby się tą górę odłamało z kostki trzy na trzy. Chcecie ją zobaczyć? Tak? No to proszę bardzo. Z pozoru wydaje się łatwa do ułożenia, ale co tak naprawdę kryje się, gdy ją pomieszamy? Tego dowiecie się w kolejnej części odcinka. Zostańcie do końca. No, jak już wcześniej mówiłem, to yy, jest kostka płaska, taka jakby się oderwało właśnie tą górę, tą górę tu e, z kostki trzy na trzy. Co stanie się, gdy ją pomieszamy? No i ja znam odpowiedź na to pytanie. Uwaga, zasłaniamy kostkę i później zobaczycie, co się stanie, gdy ją pomieszamy. Ja ją teraz będę sobie mieszał, to nie zdziwcie się, nie przeraźcie, bo to jest takie coś. Pewnie myślicie, co się z tym stało. Czy ja zepsułem kostkę, wyciągnąłem rogi? Nie, oczywiście, że nie, bo mogę to teraz ułożyć. I na początek przekręcam tu, tu, tu i tu. Właśnie tak. Później, no widzicie, mi to odstaje, więc zrobię, no tak mi odstaje, tak, więc zrobię taki algorytm. Tak, tak, tak i tak. Później przekręcam tak, żeby tutaj wszystkie y, rogi były przynajmniej na jednej ściance razem z centrem i przekładam tutaj ten oto, tą oto krawędź. Później zamieniam te, ten róg z tym, o, robiąc to tak. Pyk, pyk, Pyk. I tutaj daję sobie tą krawędź, obracam. No i jak widzicie, kostka jest ułożona. Czyli na pewno wiemy, że ta kostka nie jest zepsuta. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o tej kostce, to zapraszam Was do obejrzenia mojego yy, poradnika, który na tym kanale niedługo się pojawi. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, a również napiszcie, co Wam się y, najbardziej podobało w odcinku i czego nie możecie się doczekać z układania tej oto kostki. Ja się już niestety z Wami żegnam i yy, do kolejnych odcinków. Nara, cześć!